Jeżeli gra Wojtek Szczęsny, to Barcelona nie przegrywa meczu. Wczoraj polski golkiper znów został wielkim bohaterem Dumy Katalonii, a dodatkowo Barca może zaproponować Polakowi umowę na kolejny sezon. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Tymoteusz Puchacz wyrzucił Liverpool z Pucharu Anglii. Tottenham także odpada. Marcus Rashford zadebiutował w Aston Villa. Wielki skandal w Turcji. Piłkarze po decyzji arbitra opuścili boisko i nie powrócili, a kolega CR7 dostał butelką w głowę. Partnerem kanału jest OstroVit. Z kodem LANDRI otrzymujecie 10% zniżki. Link na dole w opisie tego filmu. Życzę Wam udanego poniedziałku i zapraszam do oglądania. Jeżeli ktoś z Was uważał, że Brighton, które wyeliminowało Chelsea z Pucharu Anglii, to coś niesamowitego, no to cóż, Plymouth postanowiło podkręcić atmosferę jeszcze bardziej. Wczorajszy wieczór należał bowiem do Tymoteusza Puchacza, który wraz z drużyną pokonał Liverpool 1-0 i wysłał The Reds na urlop. Polski wahadłowy, który od pierwszej do ostatniej minuty nie opuścił murawy, był jednym z filarów zwycięstwa. Liverpool, który zdecydował się na rozegranie tego meczu składem rezerwowym, chyba po prostu zapomniał, że Puchar Anglii to jednak nie mecz sparingowy. I tak w 52 minucie Ryan Hardy wykorzystał rzut karny, który został podyktowany za zagranie ręką Elliota. Dla Plymouth była to złota okazja, a Hardy nie zawiódł. 1-0 i awans do 1/8 Pucharu Anglii. Wielkie gratulacje. Chelsea i Liverpool już pożegnały się z marzeniami o zdobyciu Pucharu Anglii, ale wczoraj do tego grona dołączył także Tottenham. Koguty wyleciały z turnieju na etapie 1/16 po porażce 2-1 z Aston Villą. Mecz rozpoczął się dla nich jak najgorzej. Gospodarze zdobyli gola w pierwszej minucie, a po godzinie gry dołożyli kolejne trafienie. Chwilę później na boisku pojawiły się dwa nowe nabytki Aston Villi, Marco Asensio oraz Marcus Rashford. Tottenham próbował jeszcze powrócić do gry, ale jedynie na co było ich stać, to bramka kontaktowa w doliczonym czasie gry do drugiej połowy. Było to już zdecydowanie za późno na odwrócenie losów tego meczu. Tak więc Tottenham odpada, a Aston Villa gra dalej. To, co wydarzyło się w Turcji, to prawdziwy skandal. Piłkarze Adany Demirspor opuścili boisko w proteście przeciwko decyzjom arbitra, które delikatnie mówiąc były dość kontrowersyjne. W meczu z Galatasaray w minucie 12 gospodarze objęli prowadzenie po rzucie karnym wykorzystanym przez Alvaro Moratę. Jednak chwilę później Mertens zanurkował w polu karnym. Powtórki jasno pokazały, że Belg ewidentnie szukał kontaktu. Specjalnie wystawił stopę, aby ona zahaczyła o nogę obrońcy. Sędzia wskazał na wapno, a co najgorsze, to analiza VAR nie zmieniła tej decyzji. Ta decyzja przelała czarę goryczy. Piłkarze Adany Demirspor uznali, że dalej nie będą uczestniczyć w tym jakże słabym przedstawieniu i zeszli z boiska. Ich ostateczna decyzja odbiła się szerokim echem, ale nie ma co się dziwić, takie decyzje na pewno nie są łatwe. Jednak ja w zupełności im się nie dziwię i powiem więcej, nawet rozumiem i uważam, że za nurkowanie powinna być surowa kara. Dogrywam jeszcze aktualizację, gdyż zapytałem znajomego arbitra, jak jego zdaniem wygląda ta sytuacja i oto co mi nagrał.
Bardzo trudna sytuacja, Mati. Osobiście wolałbym grać dalej, ponieważ ten napastnik wykorzystuje tą nogę obrońcy, ale niestety moim zdaniem VAR ma tu trochę zamknięte ręce, ponieważ obrońca wykonuje ruch nogą i nie zagrywa piłki. Trudno byłoby to zmienić z karnego na symulację, byłoby to zamiana kontrowersji w kontrowersję, dlatego VAR nie powinien interweniować, ale wolę osobiście symulację.
A co wy uważacie o tej sytuacji? Dajcie znać na dole w komentarzu. Tureckie mecze piłki nożnej dostarczyły nam wczoraj nie tylko tego skandalu, o którym mówiłem przed chwilą, ale także kolejnego w meczu Fenerbahce. Podczas spotkania z trybun zaczęły lecieć różne przedmioty, w tym także butelki, a najbardziej ucierpiał Anderson Talisca, który jeszcze do niedawna grał w Al Nassr u boku Cristiano Ronaldo. Jeden z kibiców rzucił bowiem butelką z wodą i trafił brazylijskiego zawodnika prosto w głowę. Pomimo całego zamieszania Fenerbahce dokończyło mecz i wygrało 2-0. Pytanie, co zrobią z tym ligowe władze, bo oczywiście chyba się zgodzimy, że to jest niedopuszczalne. Bezpieczeństwo piłkarzy musi być najważniejsze, ale to wydarzyło się w Turcji i jakoś mnie ta sytuacja w ogóle nie dziwi. Barcelona wykorzystała remis derbów Madrytu i zbliżyła się do dwóch klubów ze stolicy Hiszpanii. Wczoraj w ramach 23. kolejki La Ligi zagrali na wyjeździe z Sevillą i wygrali 4-1. Hansi Flick od pierwszej minuty postawił na Wojtka Szczęsnego oraz Roberta Lewandowskiego i trzeba przyznać, że obaj mieli ogromny wpływ na końcowy rezultat. Mecz rozpoczął się znakomicie dla Dumy Katalonii. To właśnie Lewandowski otworzył wynik spotkania w 7. minucie, jednak Blaugrana z tego prowadzenia nie nacieszyła się długo. Już po minucie Sevilla doprowadziła do wyrównania, a wynik po 1 utrzymał się do samego końca pierwszej połowy. W dużej mierze to zasługa Wojciecha Szczęsnego, który kilka razy ratował swój zespół. W jednej sytuacji znakomicie wybił piłkę spod nóg rywala, choć przy okazji dostał solidnie po dłoni. Można było się zastanawiać, czy arbiter nie podyktuje rzutu karnego, ale ostatecznie do tego nie doszło. Szczęsny popisał się także kapitalną interwencją przy przewrotce Lukebakio. Piłka leciała jednak idealnie w miejsce, gdzie znajdował się Polak, ale gdyby uderzenie było nieco bardziej precyzyjne, to Szczęsny na pewno musiałby się o wiele bardziej nagimnastykować, aby tą piłkę sparować. Po przerwie Barcelona błyskawicznie wrzuciła kolejny bieg. Fermin Lopez oraz Rafinha zdobyli kolejne gole, dając przewagę 3-1. Jednak chwilę później Fermin osłabił swój zespół, wylatując z boiska po niepotrzebnym faulu. Pomimo gry w dziesiątkę Barcelona nie oddała kontroli nad meczem. Eric Garcia zdobył kolejnego czwartego gola, a tym samym przypieczętował wysokie zwycięstwo Blaugrany. Duma Katalonii z Wojciechem Szczęsnym w bramce jeszcze nie przegrała. Rozegrali 9 takich meczów, 8 razy wygrali i tylko raz zremisowali. A jak w tym momencie wygląda klasyfikacja strzelców La Ligi? Niezmiennie Robert Lewandowski jest liderem, mając na koncie 19 bramek i 2 asysty, ale Kylian Mbappé jest niebezpiecznie blisko. Francuz na swoim koncie zgromadził o 3 trafienia mniej i ma tyle samo asyst.
Ostatnio mówiłem Wam o doniesieniach hiszpańskiego dziennikarza Toniego Juan Marti, który podawał, że prawdopodobnie Inaki Peña w letnim okienku transferowym rozważa opuszczenie FC Barcelony. No i okazuje się, że prawdopodobnie te informacje nie były pustymi słowami. Według najnowszych informacji kierownictwo Blaugrany dostrzega wielkie niezadowolenie swojego bramkarza i nie chce dłużej trzymać piłkarza, który nie czuje się komfortowo w składzie. W zamian tego planują przedłużyć kontrakt z Wojtkiem Szczęsnym. Jednak pamiętajmy o tym, że nasz rodak powrócił z emerytury tylko na jeden sezon, co sam podkreślał w wielu wywiadach. Sytuacja komplikuje się dodatkowo z tego powodu, że Marc-André Ter Stegen powróci do rywalizacji, ale dopiero w kolejnym sezonie. W tym momencie przechodzi rehabilitację po bardzo poważnej kontuzji, no i pojawia się pytanie, w jakiej formie powróci. Choć nie życzę nikomu źle, to w tak niepewnych warunkach postawienie na Szczęsnego i uczynienie go pierwszym bramkarzem Blaugrany wydaje się rozsądnym i bezpiecznym rozwiązaniem dla klubowych władz. A co wy o tym uważacie? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. We włoskiej Serie A Inter kontra Fiorentina, w Hiszpanii Mallorca podejmie Osasunę, w Pucharze Anglii Doncaster zagra z Crystal Palace, a w polskiej Ekstraklasie Puszcza Niepołomice, Zagłębie Lubin. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do końca. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Ja jeszcze przypominam, że partnerem kanału jest Ostrowit, a z kodem LANDRI otrzymujecie 10% zniżki. Link znajduje się na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz udanego poniedziałku i do zobaczenia. Cześć!